Pozwól, że zadam ci jedno pytanie i chcę, żebyś odpowiedział szczerze. Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny dla kobiet, które cię pociągają? Jakbyś stał tuż obok, ale bez względu na to, co mówisz, jak bardzo się starasz, a nawet ile wysiłku wkładasz w wyglądanie jak trzeba, one nawet nie zauważają twojego istnienia? Jeśli to do ciebie trafia, zostań ze mną. To, czym zaraz się z tobą podzielę, nie tylko odmieni sposób, w jaki kobiety cię postrzegają. Przede wszystkim zmieni sposób, w jaki postrzegasz samego siebie. A teraz brutalna prawda, której większość mężczyzn nie chce usłyszeć. Atrakcyjność nie polega na wyglądaniu jak gwiazda Hollywood, posiadaniu sześciocyfrowego konta bankowego, ani zapamiętywaniu tandetnych tekstów na podryw. Nie, to tylko rozpraszacze. Sekret? To nie jest to, co sprzedaje ci społeczeństwo. Prawda sięga znacznie głębiej. Jest bardziej pierwotna i bezlitośnie szczera. W dzisiejszym materiale nie będę owijać w bawełnę. Jestem Krzysztof i pokażę ci surową, nieupiększoną rzeczywistość atrakcyjności z perspektywy męskości i samodoskonalenia. Potraktuj to jako sygnał alarmowy, bo zasady gry wcale nie są takie, jak ci mówiono. I oto kluczowy punkt. Zasady, które ci przedstawię, nie dotyczą tylko kobiet. One dotyczą całego życia. Są zakorzenione w ponadczasowej mądrości stoicyzmu. Zobacz, starożytni stoicy rozumieli coś, czego większość współczesnych mężczyzn nie dostrzega. Wierzyli w życie z celem, budowanie odporności i świadomość własnej wartości, niezależnie od tego, co myślą inni. To nie chodzi o udawanie pewności siebie ani o grę w kogoś, kim nie jesteś. Chodzi o stanie się mężczyzną, który jest stabilny, skoncentrowany i nie do ruszenia. Mężczyzną, który przyciąga nie dlatego, że goni, ale dlatego, że emanuje siłą, pewnością i obecnością. Ale uważaj, to nie jest żadna motywacyjna bajeczka. Prawda bywa niewygodna i wymaga od ciebie, byś spojrzał w lustro i zmierzył się z tymi częściami siebie, które do tej pory ignorowałeś. Ale jeśli jesteś gotowy na ten pierwszy krok, obiecuję ci, zmieni on wszystko, więc zapnij pasy. To nie jest kolejny film o atrakcyjności. To plan działania, który pomoże ci stać się mężczyzną, jakim zawsze chciałeś być. Zaczynajmy. Oto bolesna prawda, która może trochę zapiec. Klucz do przyciągania kobiet nie ma absolutnie nic wspólnego z tym, jak wyglądasz, jakim samochodem jeździsz, ani nawet z tymi błyskotliwymi tekstami, które wydają ci się niezawodne.
Nie chodzi o ostentacyjne pokazywanie bogactwa ani przesadną brawurę. Nie. Wszystko sprowadza się do jednej rzeczy – twojego sposobu myślenia. I teraz najlepsze. Większość mężczyzn kompletnie tego nie rozumie, sabotując samych siebie. Pozwól, że wyjaśnię to dobitnie. Kiedy mówię o pewności siebie, nie mam na myśli tej głośnej, sztucznej arogancji, którą niektórzy próbują udawać. To tylko niepewność w tandetnym przebraniu. Prawdziwa pewność siebie, ta, która przyciąga ludzi jak magnes, jest cicha, jest solidna. To niewzruszona pewność siebie, która pochodzi z pełnej świadomości tego, kim jesteś i akceptacji tego, bez względu na opinię innych. Pomyśl o kimś, kogo podziwiasz. Może to mentor, przyjaciel albo postać historyczna, jak Marek Aureliusz, co sprawia, że wyróżnia się na tle innych. Założę się, że nie chodzi o jego wygląd ani stan konta. To jego obecność, jego energia. Ta spokojna, opanowana postawa, która sprawia, że ludzie mu ufają, zanim jeszcze się odezwie. To jest autentyczna pewność siebie. Jest potężna i jest rzadka. A teraz zwrot akcji. Faceci, którzy nie wyginają się na wszystkie strony, żeby zdobyć uwagę kobiet, którzy nie desperacko próbują udowodnić swoją wartość, to właśnie ci, którzy przyciągają je bez wysiłku. Dlaczego? Bo oni nie gonią, nie grają, nie błagają o aprobatę, a kobiety wyczuwają to natychmiast. Czują desperację tak, jak rekiny wyczuwają krew w wodzie i nic nie odstrasza bardziej. Oto brutalna rzeczywistość. Jeśli się za bardzo starasz, to tak jakbyś trzymał neonowy znak z napisem „Nie wierzę, że jestem wystarczający”. A to największy odstraszacz. Kobiety chcą mężczyzny, który zna swoją wartość, który nie boi się stać sam i który nie szuka potwierdzenia swojej wartości u innych. I tutaj właśnie wkracza stoicyzm. Filozofia oparta na samodyscyplinie i odporności. Stoicy nie przejmowali się zewnętrzną aprobatą. Marek Aureliusz, jeden z największych stoickich myślicieli, powiedział kiedyś: Nigdy nie przestaje mnie zadziwiać. Kochamy siebie bardziej niż innych, ale bardziej zależy nam na ich opinii niż na naszej własnej. Niech to do ciebie dotrze. Fundament stoicyzmu jest prosty. Przestań żyć dla aprobaty innych. Prawdziwa siła pochodzi z wewnątrz. Kiedy przyjmiesz to podejście, wszystko się zmieni.
Przestaniesz martwić się o to, co ona o tobie myśli, czy ci odpisze i czy mówisz właściwe rzeczy. Zamiast tego skupisz się na budowaniu życia, z którego jesteś dumny, na wzmacnianiu siebie, rozwijaniu umiejętności i odnajdywaniu celu. Kobiety nie zakochują się w mężczyźnie, który ich potrzebuje, by poczuć się spełnionym. One przyciągają się do faceta, który już jest spełniony. Teraz mam do ciebie pytanie. Czy jesteś gotowy, żeby porzucić kłamstwa, które ci wmawiano o tym, co czyni mężczyznę atrakcyjnym? Czy jesteś gotowy wkroczyć w pewność siebie, która nie znika, nie zależy od zewnętrznej walidacji i której nie można zniszczyć odrzuceniem? Bo kiedy to zrobisz, nie tylko zmienisz sposób, w jaki widzą cię kobiety, zmienisz sposób, w jaki widzisz samego siebie. To nie są sztuczki ani techniki, to sposób na stanie się mężczyzną, który stoi mocno na własnych nogach. Mężczyzną, który nie musi gonić, bo jego obecność mówi sama za siebie. Teraz wyobraź sobie tę scenę. Wchodzisz do baru i po drugiej stronie pomieszczenia widzisz ją. Kobietę, która sprawiłaby, że większość mężczyzn zamarłaby, plątała się w słowach albo próbowała nadrobić wszystko udawanym brawurą. Ale nie ty. Ty nie wpadasz w tę pułapkę. Zamiast tego jesteś spokojny, opanowany i pewny siebie. Uśmiechasz się. Nie dlatego, że chcesz ją zaimponować, ale dlatego, że po prostu dobrze się bawisz. Nie skanujesz pokoju w poszukiwaniu aprobaty, nie zastanawiasz się, jak zwrócić na siebie jej uwagę. Po prostu jesteś tu i teraz, w pełni komfortowy w swojej skórze. Ta energia jest magnetyczna. Ale wyjaśnijmy coś od razu. To nie znaczy, że masz ignorować kobiety albo udawać, że cię nie interesują. To tak samo sztuczne, jak facet, który przesadza w swoim podejściu. Sekret tkwi w równowadze, w okazywaniu szczerego zainteresowania, ale jednocześnie w jasnym komunikacie, że twój świat nie kręci się wokół niej. Chodzi o otwartość na nowe znajomości, ale nigdy o potrzebę ich posiadania, by czuć się wartościowym. Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś na imprezie i ktoś przyciąga twój wzrok. Przeciętny facet zacznie się wokół niej kręcić jak ćma wokół światła, próbując za wszelką cenę ją rozbawić, sypiąc komplementami co drugie zdanie, albo, co gorsza, zachowując się jak błazen, żeby się wyróżnić. Ale ty?
Ty nie wpadasz w tę pułapkę. Nie czujesz desperackiej potrzeby, by natychmiast zrobić ruch. Zamiast tego po prostu cieszysz się wieczorem. Rozmawiasz z innymi ludźmi, śmiejesz się, płyniesz z nurtem. A potem, gdy moment jest odpowiedni, podchodzisz do niej. Nie z wyuczonym tekstem ani nerwowym uśmiechem, ale z naturalną pewnością siebie. Bez presji, bez nadmiernego analizowania, bez a co jeśli. Ta swobodna, beztroska energia jest nie do odparcia. Sam kiedyś byłem tym gościem, który wszystko nadmiernie analizował. Pamiętam wesele znajomego. Zobaczyłem kobietę, która całkowicie przykuła moją uwagę. Zamiast po prostu się zrelaksować i być sobą, spędziłem pół nocy układając w głowie, co powinienem powiedzieć. Kiedy w końcu do niej podszedłem, nerwy mnie zdradziły. Plątałem się w słowach, a było oczywiste, że staram się za bardzo. Uśmiechnęła się grzecznie, ale tej iskry nie było. Tego wieczoru nauczyłem się ważnej rzeczy. Nieważne, jak błyskotliwe myślisz, że są twoje teksty. Jeśli nie jesteś pewny siebie i dobrze czujesz się sam ze sobą, to i tak będzie widać. Kilka lat później znalazłem się w podobnej sytuacji, ale tym razem nie bawiłem się w żadne gierki we własnej głowie. Po prostu byłem tam. Śmiałem się, dobrze się bawiłem, cieszyłem się chwilą. Kiedy do niej podszedłem, nie chodziło o to, żeby zrobić na niej wrażenie. Chodziło o podzielenie się chwilą. I wiesz co? Poszło gładko. Oto brutalna prawda, której większość mężczyzn nie chce usłyszeć. Kobiety nie reagują jedynie na twoje słowa czy działania. Reagują na twoją energię. Jeśli jesteś spięty, niepewny siebie albo próbujesz coś nadrabiać, nie ma znaczenia, jak gładkie są twoje teksty. Wyczują to tak samo, jak rekin wyczuwa krew w wodzie. Ale jeśli jesteś zrelaksowany, pewny siebie i naprawdę szczęśliwy sam ze sobą, ta energia mówi głośniej niż cokolwiek, co mógłbyś powiedzieć. To właśnie ta niewerbalna obecność sprawia, że kobiety nie mogą się jej oprzeć i są do niej przyciągane. I oto coś, co wykracza poza zwykłe porady randkowe, to życiowa mądrość zakorzeniona w starożytnej filozofii. Stoicy, tacy jak Marek Aureliusz i Seneka, nauczali o znaczeniu panowania nad sobą i wewnętrznego spokoju. Wierzyli w życie pełne celu, a nie w pogoń za ulotną aprobatą innych. Pomyśl o tym. Marek Aureliusz, cesarz Rzymu, napisał kiedyś: Masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Uświadom to sobie, a znajdziesz siłę. Jaki z tego wniosek?
To ty kontrolujesz swój wewnętrzny stan, swoje myśli, emocje i sposób, w jaki się prezentujesz. Cała reszta to tylko hałas. Kiedy przyswoisz sobie to podejście, będzie ono przenikać każdą sferę twojego życia. Przestaniesz martwić się o to, czy imponujesz innym, bo będziesz zbyt zajęty prowadzeniem życia, z którego jesteś dumny. Nie będziesz gonić za uwagą, bo już masz cel i spełnienie. I to właśnie sprawi, że wyróżnisz się w tłumie mężczyzn, którzy rozpaczliwie starają się być zauważeni. Zadam ci pytanie, co jest bardziej atrakcyjne? Mężczyzna, który desperacko próbuje być kimś, kim nie jest, czy taki, który jest w pełni pogodny i swobodny w swojej skórze? Ten drugi nie tylko wchodzi do pokoju, on go posiada, bez potrzeby wypowiadania choćby jednego słowa. On nie udaje, on po prostu żyje. To właśnie do takich mężczyzn kobiety lgną, nie dlatego, że oni je gonią, ale dlatego, że ich sama obecność jest wystarczająco magnetyczna. Świat nie potrzebuje kolejnego faceta, który udaje pewność siebie lub próbuje zaimponować ludziom, którzy tak naprawdę się nie liczą. Potrzebuje więcej mężczyzn, którzy są stabilni, świadomi siebie i bezkompromisowo autentyczni. Więc następnym razem, gdy wejdziesz do pomieszczenia, nie przejmuj się tym, czy ktoś cię zauważy. Skup się na tym, aby być kimś, z kogo sam jesteś dumny. Kiedy to zrobisz, cała reszta, w tym kobiety, ułoży się sama. To nie tylko atrakcyjność, to prawdziwa siła. A wszystko zaczyna się od ciebie. Chwila, zanim pójdziemy dalej, chcę usłyszeć twoje zdanie. Jaka jedna rzecz sprawia, że kobiety natychmiast czują pociąg? Zostaw komentarz z szacunek do siebie jest magnetyczny, jeśli to do ciebie przemawia. Porozmawiajmy o tym. A teraz brutalna prawda. Przestań stawiać kobiety na piedestale. Wiem, że społeczeństwo od lat wrzeszczy na ciebie. Czcij ją, traktuj ją jak królową. Udowodnij, że jesteś wystarczająco dobry. Ale bądźmy szczerzy. Dokąd cię to doprowadziło? Jeśli wynosisz kogoś na szczyt, to gdzie w tym układzie jesteś ty? Na kolanach. I bądźmy jasni. Nikt nie szanuje kogoś, kto sam siebie stawia niżej od innych. Oto twarda prawda, której większość mężczyzn nie chce zaakceptować. Kiedy traktujesz kobietę jak istotę nietykalną, jak boginię, która nie może popełnić błędu, nie okazujesz szacunku, pokazujesz słabość. Szacunek jest wzajemny. Nie polega na tym, żeby się komuś przypodobać, przytakiwać na każde jego słowo, czy robić wszystko, żeby go nie urazić. To nie jest szacunek, to poddaństwo. A uwierz mi, kobiety nie chcą faceta, który jest wycieraczką.
Pomyśl o tym, dlaczego tak zwani bad boys nie mają problemu z przyciąganiem kobiet? Czy dlatego, że kobiety lubią być źle traktowane? Nie, to wymówka, którą faceci sobie wmawiają, by usprawiedliwić własne porażki. Prawda jest taka, że ci faceci nie czczą kobiet, nie traktują ich jak boskie istoty unoszące się ponad resztą ludzkości. Widzą je jako równe sobie, niedoskonałe, ludzkie, zdolne zarówno do dobra, jak i do złego, tak samo jak oni. To podejście tworzy dynamiczną relację, w której kobiety nie czują presji, by być idealne, a co ważniejsze, pozwala facetowi pozostać sobą. Teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek byłeś w sytuacji, w której starałeś się być zbyt miły? Obsypywałeś ją komplementami, zgadzałeś się ze wszystkim, co mówiła i robiłeś wszystko, by udowodnić, że jesteś lepszym facetem? I co się stało? W dziewięciu na dziesięć przypadków straciła zainteresowanie, prawda? Bo oto cała prawda. Kobiety nie chcą mężczyzny, który traktuje je jak nietykalne królowe. Chcą mężczyzny, który je szanuje, ale jednocześnie szanuje samego siebie. Faceci, którzy się wyróżniają, to ci, którzy nie boją się mieć własnego zdania, nawet jeśli oznacza to niezgodę z nią. Nie są kłótliwi ani lekceważący, ale też nie boją się rzucić jej wyzwania. Dlaczego? Bo widzą w niej równą sobie, a nie jakieś mityczne stworzenie, które trzeba bez przerwy chwalić i zabiegać o jego uwagę. Pozwól, że ujmę to tak. Jeśli traktujesz kogoś tak, jakby był poza twoim zasięgiem, to on zacznie w to wierzyć. I ty też. Pewność siebie to nie arogancja, ani udawanie kogoś, kim nie jesteś. To świadomość własnej wartości i odmowa kompromisów w tej kwestii. To bezpośrednio łączy się z tym, co stoicy rozumieli już tysiące lat temu. Marek Aureliusz, jeden z największych cesarzy i filozofów, powiedział kiedyś: nie oceniaj siebie niżej od innych. Jeśli jesteście równi w cnocie, dlaczego miałbyś stawiać ich ponad sobą? Jaka jest lekcja? Każdy zakłada spodnie nogawka po nogawce, bez względu na to, jak piękny czy onieśmielający może się wydawać. Nie jesteś mniej wartościowy od nikogo, a gdy to zrozumiesz, wszystko się zmieni. Kobiety nie chcą być wielbione. Chcą kogoś, kto zobaczy je takimi, jakimi są. Kogoś, kto będzie dla nich wyzwaniem, kto je zaintryguje i sprawi, że będą musiały się trochę postarać. Tu nie chodzi o bycie miłym facetem czy no, złym chłopcem. Chodzi o bycie mężczyzną, który zna swoją wartość i stoi na solidnym gruncie. Więc przestań grać w tę grę, w której stawiasz kobiety na piedestale kosztem samego siebie. Bądź szanujący. Tak, bądź uprzejmy, oczywiście.
Ale nigdy nie poświęcaj swojej własnej wartości w tym procesie. Kobiety nie szukają podwładnego, szukają partnera. Kogoś, kto będzie stał obok nich, a nie pod nimi. I jeśli to cię zabolało, dobrze, bo prawda nie zawsze jest wygodna, ale jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, żeby się obudzić i wejść na wyższy poziom. Przestań gonić za aprobatą. Zacznij szanować samego siebie i zobaczysz, jak wszystko, wszystko się zmieni. Teraz pomówmy o czymś kluczowym. Trzymaj swoje standardy wysoko. Nie mówię, żebyś był płytkim dupkiem, który wytyka każdą drobną wadę czy oczekuje perfekcji. Wcale nie o to chodzi. Ale oto sedno sprawy. Jeśli nie wiesz, czego nie będziesz tolerować, to skończysz akceptując cokolwiek ci się trafi. A uwierz mi, to prosta droga do nieszczęścia. Posiadanie wysokich standardów to nie tylko kwestia tego, czego chcesz, to kwestia tego, czego żądasz od życia. Chodzi o posiadanie jasnych wartości i upewnienie się, że ludzie wokół ciebie są z nimi zgodni. Widzisz, kiedy odmawiasz zadowalania się czymkolwiek poniżej tego, na co zasługujesz, wysyłasz głośny i wyraźny komunikat do wszystkich, a zwłaszcza do kobiet. Szanujesz siebie. A wiesz co? Ten szacunek do samego siebie? To właśnie on przyciąga prawdziwe, trwałe relacje. Rozłóżmy to na części. Wyobraź sobie, że spotykasz się z kimś, a ta osoba zaczyna okazywać ci brak szacunku lub traktować cię tak, jakbyś nie był wart jej czasu. Większość facetów w takiej sytuacji albo ignoruje czerwone flagi, albo szuka wymówek. Ale nie ty. Zbudowałeś swoje życie wokół standardów, których przestrzegasz i nie tolerujesz bzdur. Kiedy trzymasz się tych zasad, pokazujesz, że twój czas ma wartość, a kobiety to wyczuwają. Będą cię bardziej szanować, bo wiedzą, że mężczyzna, który ceni siebie, nie zadowoli się byle czym. A to, to działa jak magnes. Jest coś, czego większość facetów nie rozumie. Prawdziwa atrakcyjność nie ma nic wspólnego ze sprytnymi tekstami czy próbami manipulacji w grze umysłowej. Nie chodzi o sztuczki ani triki. Prawdziwa atrakcyjność jest surowa. Chodzi o to, by żyć zgodnie ze swoim celem, robić to, co naprawdę chcesz i być sobą, bez przepraszania za to. Kiedy to robisz? Kiedy masz swoje życie pod kontrolą i wiesz, czego chcesz. Przyciągasz właściwe osoby. Kobiety potrafią przejrzeć fałsz, więc gdy nie jesteś desperacki i naprawdę szanujesz siebie, to staje się twoją supermocą.
To prowadzi mnie do brutalnej prawdy. Jeśli nie masz wysokich standardów dla siebie, to już na starcie ustawiasz się na porażkę. Przyciągniesz niewłaściwych ludzi. Utkniesz w toksycznych związkach, a co gorsza, stracisz siebie. Więc zacznij już dziś. Podnieś poprzeczkę. Bądź wobec siebie wymagający. Żyj swoim życiem tak, jakby naprawdę miało znaczenie, bo ma. A gdy to zrobisz, kobiety nie tylko będą tobą zainteresowane, będą chciały stać się częścią twojego świata. Na koniec dnia nie chodzi o to, by grać w grę. Chodzi o to, by wygrać ją, stając się najlepszą wersją siebie. Nie jesteś tutaj, by gonić za aprobatą. Jesteś tutaj, by budować coś trwałego. By pokazać światu, że twój czas, twoja energia i twoje życie są warte więcej niż bycie tylko przystankiem na drodze do czyjegoś szczęścia. Więc przestań tolerować cokolwiek poniżej tego, na co zasługujesz. Kiedy zbudujesz życie, z którego jesteś dumny i będziesz je prowadzić na własnych warunkach, właściwe osoby pojawią się same. Nie dlatego, że rozegrałeś to sprytnie, ale dlatego, że żyłeś swoją prawdą, bez żadnych kompromisów. To jest prawdziwa siła. Więc jak właściwie wprowadzić to wszystko w życie? Powiem ci jedno, to proces. Nie obudzisz się jutro jako zupełnie nowa osoba i to jest w porządku. Zmiana następuje krok po kroku, zaczynając od drobnych zmian w sposobie myślenia i działania. Oto świetne miejsce, by zacząć. Weź kawałek papieru i zrób listę rzeczy, które lubisz w sobie. Tak, teraz. Może na początku poczujesz się dziwnie lub nawet niezręcznie, ale uwierz mi, to działa. Może jesteś świetnym słuchaczem, masz niesamowite poczucie humoru lub jesteś bardzo oddany swoim celom. Cokolwiek to jest, zapisz to. Widzenie tych cech na papierze to jak dodanie sobie pewności siebie. To pierwszy krok do naprawdę doceniania siebie. Następnie wyzwij siebie do wyjścia ze swojej strefy komfortu. Nie mówię, że musisz robić coś szalonego, ale podejmuj małe ryzyko, które cię popycha. Zacznij rozmowę z obcą osobą. Zapisz się na kurs gotowania lub tańca, który zawsze chciałeś spróbować, nawet jeśli boisz się, że wyjdziesz na głupka. Za każdym razem, gdy stawiasz czoła lękowi, nawet w mały sposób, udowadniasz sobie, że jesteś w stanie, a to buduje prawdziwą pewność siebie.
Oto kolejna zmiana gry. Następnym razem, kiedy będziesz gdzieś na zewnątrz, świadomie postaraj się nie próbować zaimponować nikomu. Po prostu bądź sobą. Zrelaksuj się. Ciesz się chwilą. Będziesz zaskoczony, jak bardzo to zmienia twoje interakcje. Ludzie wyczuwają tę łatwość i autentyczność, a to jest magnetyczne. A teraz coś dużego. Rozwijaj hobby i pasje, które nie mają nic wspólnego z randkami ani związkami. Serio. Nie ma nic bardziej atrakcyjnego niż ktoś, kto ma swoje własne, bogate i spełnione życie. Niezależnie od tego, czy to gra na instrumencie, podróże, czy praca nad własnym projektem, znajdź coś, co cię inspiruje. To nie tylko sprawi, że będziesz bardziej interesujący, ale także da ci poczucie celu i szczęścia, które nie zależy od nikogo innego. Jeśli wyniosłeś coś wartościowego z tego wideo, nie trzymaj tego dla siebie. Podziel się tym z przyjacielem, który może tego potrzebować. Kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, by otrzymać więcej wskazówek, które całkowicie odmienia twoje życie miłosne. A ja chcę usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz poniżej z najcenniejszą rzeczą, którą wyniosłeś z tego wideo. Kto wie, twoja wskazówka może być tą, która pomoże innemu facetowi stawić czoła tym samym wyzwaniom.